Hello, it's me.
Pewno w tym drzewostanie tutaj na tej góreczce chyba jest lepiej, trochę dla pilarza gorzej, bo jest cięcia dużo więcej. Bo z tych grubszych to trzeba najpierw kłodę czwórkę wyciąć, później 6, 25 i później 2,5 papierówka. No, ale dlaczego tak robimy? Z racji tego raz, że tutaj jest górka, słabe środowisko, piaseczek. Słabe są te drzewa, niskie, krzywe i z niektórych nawet co by trzeba było to ciąć na 2,5 wszystko w papierówkę, to zawsze jakaś może szóstka jedna wyjdzie. Więc teoretycznie kopalniaka powinno być więcej, ale zobaczymy, jak wyjdzie. A dwa najważniejszy aspekt to zrywka. Tutaj jesteśmy na górce, tam była kopalnia piachu kiedyś. I jest daleka zrywka. Nie ma tutaj dojazdu. Tutaj akurat jesteśmy w najbliższym punkcie, gdzie mamy zrywać. Jest około niecałe 500 metrów, może 400. No ale tam mamy dalej dwie powierzchnie, dwa wydzielenia, co jest prawie 2 km, także nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy, co to wyjdzie. Przyczepka tego 6-metrowego kopalniaka. <laughs> Nie wiem, czy jest takie jarzemko, czy to będziemy tak składać. No chyba tak. Bo trzeba tutaj odwrotnie jak w kłodzie, grubszymi do tutaj w jedną stronę, żeby numerki nabić. Bo będzie pomiar statystyczny tych kopalniaków, czy żerdzi, nie wiem, jak to nazwać. No ale próbujemy składać, zobaczymy, jak to będzie szło.
Welcome to the tunnel. To the tunnel. To the tunnel. To the tunnel. I'm your DJ.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Pierwsza przyczepka zrzucona. Myślałem, że będzie gorzej szło, ale rozładunek nawet idzie. Trochę dźwig jakby był dłuższy, to by było dużo wygodniej. No, ale to dojdziemy do wprawy. Tą pierwszą przyczepką zwiozłem tutaj, przeliczyłem 51 sztuk. Są grubsze, są cieńsze. Średnio przyjąłem średnicę takiego kopalniaczka 12. No, mam nadzieję, że wyjdzie troszkę lepiej. Bo przy takiej średnicy 12 wychodzi jakieś ze 7 szajt na sztukę. Czyli jakieś 3, nieco ponad 3,5 kubika tutaj by było. Kolejna przyczepka tutaj zebrana z tych szóstek. Nawet z całego szlaku nie zebrałem. Mi się wydaje, że jest więcej niż na pierwszej. Zobaczymy, jak to w sztukach wychodzi, bo nie liczyłem teraz. Tu właśnie była kiedyś piaskownia, piach wybierali. Tam, co widać, te wszystkie sadzonki, tam była kiedyś ta góra. Wszystko tutaj biało jest wybrane. Tam są stawy prywatne. A tu nasza powierzchnia. Piękne widoki, piękna pogoda. Chcę nawiązywać do sytuacji, jaka jest, ale w razie czego jakieś zaplecze już mamy. Tu już część jest wyzbierana, wysprzątana, na gotowo. Ładny lasek został. Tutaj mamy jeszcze troszkę do zbierania papierówki. Tam dalej szóstki, czwórki. Jeszcze chwilę zabawimy. Więc zapraszam do oglądania. Komentujcie, pytajcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Mam kilka pomysłów. Myślę, że część przynajmniej z nich zrealizuję. No i widzimy się w następnym odcinku. Obecność obowiązkowa.